Większą przestrzeń dla pasażerów, jak i, jak i dla kierowców. Oferujemy go w tej chwili z nowym silnikiem, e, silnikiem diesla. Jest to silnik o pojemności jeden przecinek sześć, sto pięć konny. Jest to silnik spełniający w tej chwili normę Euro pięć. Wszystkie nasze samochody, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, są wyposażone w sześć poduszek powietrznych, są wy-, wyposażone także w standardzie w tej chwili system kontroli trakcji, co ma wpływ na pewno na, na bezpieczeństwo naszych, na, na bezpieczeństwo poruszania się po naszych drogach.
Tak, to prawda, ale wie pan, ja jeszcze mam jedno pytanie jako człowiek związany z motorsportem. Tutaj mówiliśmy o Leonie, że to rzeczywiście jest model Seata adresowany do takich ludzi no, preferujących dynamiczną jazdę, dynamiczny styl jazdy, ale jeszcze jak pan uprzejmy odpowiedzieć na pytanie, bo jeszcze w Leonie jest, jest taki jeszcze podmodel jak gdyby, prawda? Mianowicie Cupra. Jakie jest w ogóle zainteresowanie? Jaki jest, jaka jest głębokość popytu, głębokość zainteresowania tutaj klientów na przykład na terenie waszej działalności, czyli na terenie tego samochodowego rynku łódzkiego? Chodzi mi konkretnie o Cuprę.
Leon w wersji Cupra cieszy się bardzo dużym powodzeniem, dlatego że jest to no, najtańszy w tej chwili samochód z takim zacięciem sportowym na rynku. Jest to samochód, który występuje nawet z dwustu sześćdziesięciu w tej chwili konnym silnikiem. Jest to najnowsza wersja Cupry R. Samochód dokładnie z tą samą płytą, płytą podłogową jak ten, który prezentujemy tutaj. Chciałem jeszcze dodać, że to nadwozie Leona powstało w dwa tysiące trzecim roku.
Honda, Centrum Honda. Honda od jakiegoś czasu, myślę, że od wejścia modelu najnowszego Civica, kojarzy się nam wszystkim z bryłą naprawdę odważną i z wyglądem, sylwetką agresywną, futurystyczną. Ja tutaj słyszałem i pamiętam wczoraj, że nawet handlowcy używają takiego stwierdzenia pod, pod adresem nowego Civica, że to jest U F O.
Ale Kuba, powiem Ci, że właściwie los nam chyba sprzyja, bo nawet nie będziemy musieli daleko chodzić, żeby odwiedzić właśnie tutaj Centrum Honda, bo popatrz, los nas rzucił dokładnie bezpośrednio w sąsiedztwo tego właśnie dealera Hondy. Chłopie, nie wiem, czy to dobre, dobre bogi nad nami czuwają, czy dobre losy nas prowadzą. No dobra, w każdym razie jesteśmy, słuchajcie kochani, teraz na stoisku Centrum Honda. Mamy naprawdę dwa fantastyczne modele. Jeden taki samochód bardzo elegancki, bardzo wygodna limuzyna Honda Accord, oczywiście no, najnowsza, i drugi samochód, o którym za chwilę pogadamy dokładniej, bo jest to naprawdę auto, bardzo ciekawe auto, które no, swoje korzenie, jeżeli chodzi o styl, o swój wygląd, to gdzieś tam, gdzieś tam ma, kochani, już parę dziesięcioleci wcześniej. Dobrze, kogo możemy powitać? Kto nam może tutaj, że tak powiem, powiem, słuchajcie, no tutaj rozświetlić, rozświetlić trochę naszej, naszej samochodowej wiedzy Kuby i mojej, no i oczywiście paru osób zwiedzających.
Witam serdecznie, Daniel z tej strony, jestem, handlow jestem handlowcem w firmie C H Łódź.
E, chcieliśmy tutaj zaprezentować pierwszy model e, hybrydowy w zacięciu delikatnie sportowym. C R Z, tak. Jest to auto całkowicie nowe, od dwóch miesięcy w ofercie sprzedaży. Chcieliśmy zerwać z taką opinią, że hybryda musi być nudna, powolna.
No i to, panie Danielu, udało się absolutnie. Przepraszam, że będę chodził w zdanie, ale tak będę jeszcze podkomentowywał. Naprawdę tutaj pan trafił w sedno. Udało się zerwać jak gdyby z taką ogólną opinią, która panuje o hybrydach.
Dokładnie tak.
A takie auta, takie, a oszczędne dla oszczędnych, dla takich mądrzejszych jak ładniejsi i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak, bez wyrazu. C R Z tak naprawdę jeszcze lepiej się prowadzi niż wygląda. Także chętnie zapraszamy tutaj wszystkich Państwa do jazd testowych. Podświetlimy tutaj deskę rozdzielczą. Kuba sobie zobaczy wszystko.
Podświetlona jest trzema kolorami, zależy od tego, jaki styl jazdy chcemy, z jakiego stylu jazdy chcemy korzystać, z, jakiej, z, jakiej, z jakiego trybu jazdy właściwie chcemy korzystać.
Tak, dokładnie tak. Panie Macieju, są tutaj trzy tryby jazdy. Pierwszy tryb jest to tryb Eco. Po przełączeniu na tryb Eco.
Liczniki, panie Danielu, liczniki podświetlone na, zelo, na zielono. Ma się kojarzyć z eco-drivingiem, czyli, czyli jazdą ekonomiczną i ekologiczną, czyli zielono.
Tak. Eco drivingiem. Niskie zużycie paliwa, tak, tak. Niskie zużycie paliwa i przy trybie Eco, nawet jak chcemy trochę poszaleć, niestety tutaj system elektroniczny nie pozwala nam na to. Po prostu jest auto nastawione jak na najniższe zużycie paliwa. Przy trybie normal jeździ się jak zwykłym samochodem spalinowym, zwykłym. Ale tryb sport, jak przełączymy ten tryb, zegary podświetlają się na kolor czerwony, usztywnia nam się kierownica i przepustnica elektronicznie wspomaga.
Tylko, tylko kierownica?
Tak. Zdecydowanie tak. Niemniej frajda z jazdy jest duża.
A, przepraszam, a pani tak się uśmiechnęła, jak zapytałem, czy tylko kierownica. Przepraszam, a panowie też się jakoś tak uśmiechnęli. Ja nie wiem, co wywołało te takie, takie delikatne uśmiechy. No to mnie cieszy.
No ja też nie, ja też nie.
Panie Danielu, cieszy mnie to, że nasza rozmowa wywołuje tutaj u gości, u gości odwiedzających Targi Łódzkie, wywołuje trochę uśmiechu, bo przecież to ma być atmosfera pikniku, atmosfera relaksu.
Tak. Oczywiście tak. Dokładnie tak. Honda C R Z prowadzi się jak samochód gokartowy. Środek ciężkości jest tak naprawdę między przodem a tyłem idealnie rozłożony, prawie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Panie Macieju, jak pan zapewne wie, nie liczy się to ile na prostej, tylko tyle w zakrętach. I tutaj C R Z naprawdę Może możemy śmiało pokonywać zakręty zdecydowanie wyższą prędkością niż samochody seryjnie produkowane.
Czyli samochód o idealnej trakcji, może przez to wyważenie właśnie, przez niski środek ciężkości, przez doskonale dobrane wszystkie parametry zawieszenia.
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak. sto dwadzieścia cztery konie może nie, jakoś nie powala to mocą. Teraz jest taka tendencja, te silniki turbo, no nie sztuka zrobić jeden osiem turbo, dwieście koni. Sztuką jest tak naprawdę, żeby jedno z drugim pogodzić, tak? Osiągi z ekologią i Honda na to stawia.
Tak jest, tutaj dochodzimy do pięknego słowa kompromis, kompromis, bardzo potrzebne słowo.
Dokładnie tak.